Zrobimy teraz test świeżego nabytku. Mała latareczka firmy Mactronic. Zobaczymy, jak to ustrojstwo świeci faktycznie w ciemnościach. Idziemy na dwór. Zobaczymy, co ona potrafi. Przejdziemy tam, gdzie faktycznie ciemno. O kurde. No daje nieźle. Przynajmniej tak mi się wydaje, że jak na taką maliznę całkiem nieźle sobie radzi. Latareczka świeci nie tylko białym światłem, ale również ma dwa przydatne światełka, zarówno czerwony, jak i zielony. Także niejednokrotnie może się przydać podczas działań do kierowania ruchem. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w momencie, kiedy dajemy czerwone światełko. Przetestujemy, z jakiej odległości ewentualnie możemy to zauważyć. Przechodzimy dalej, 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 dalej. Zobaczymy, sprawdzimy, przetestujemy. Dziś w tej chwili jesteśmy w odległości pięćdziesięciu kroków. Idziemy dalej. No, światełko widać. Co prawda kamerka tego tak nie oddaje, ale no teraz jesteśmy w odległości około siedemdziesięciu kroków. O, dalej już nie mam jak za bardzo przejść, bo kończy mi się miejsce. Ale tak jak widać na załączonym obrazku. Za chwileczkę podejdziemy, zmienimy światło na zielone. I jak to, jak to będzie widoczne. No ale w każdym razie na drodze przy kierowaniu ruchem wydaje mi się, że będzie to wystarczające. Teraz uwaga. Zmienimy światełko. Ua, nie to. O, dobra, dajemy zielone. Dajemy zielone i znowu pomykamy dalej, pomykamy. Wydaje mi się, że zielone jest znacznie dalej widoczne. Idziemy w tą samą odległość. Troszeczkę. Jeszcze, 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 jeszcze.
Jeszcze, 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 jeszcze. O, teraz, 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 teraz. O, jesteśmy w tej samej odległości. Około siedemdziesięciu kroków, czyli powiedzmy, że pi razy drzwi jest to siedemdziesiąt metrów. I jest to tak widoczne. No, wydaje mi się, że wystarczająco. Tym bardziej, tak jak powiedziałem, kamerka nie oddaje tego, ale fakt, że w realu bardzo fajnie widoczne. I teraz znowu zmienimy światełko. Trochę za mocno świeci po oczach, ale fajnie jest. Widać naprawdę daje zdrowo. Latareczka jest ładowana poprzez U S B. Dodatkowo możemy zaczepić ją poprzez zaczep, który na niej się znajduje. W sumie są trzy zaczepy. Jeden jest magnetyczny, jeden na taki zaczep, który pozwala zaczepić do e, ubrania poprzez klips, który nam się zahacza, czy za kieszeń, czy nawet za klapę munduru. No i trzeci tradycyjny zaczep, który możemy gdzieś za jakąś haftkę, czy też e, kółeczko spokojnie zapiąć. Także wydaje mi się, że dosyć, dosyć fajna sprawa. To tyle.